Cześć, witam Was bardzo serdecznie w drugiej części budowy antresoli. W ostatnim odcinku omawiałem wszystkie plany, a w tym, tak jak obiecałem, rozpocznie się już budowa. Ale na początku chciałem zacząć od desek. Desek, które przyszły do mnie w środę. W środę, w pierwszy tydzień ferii. I chciałbym nieco o nich powiedzieć, ponieważ okazało się, że deski na podłogę nie mają piórowpustu. To jest raz. Niestety dzwoniłem do gościa, u którego to zamawiałem. Okazało się, że zapomniał. Także no niestety deski tego nie mają. Może nie będzie to robiło dużej różnicy, ale chciałem zaznaczyć, żeby nie było jakichś potem pytań. W tym momencie widzicie zdjęcia kilku desek, które poszły na wymianę, ponieważ 8 z nich, a zamówiłem ich 30, były popękane po prostu. <clears throat> Tak więc po jednym telefonie udało się to załatwić i poszło one do wymiany. Następnie mam tutaj zdjęcia belek. Belki przyszły takie, jakie zamówiłem, o tych wymiarach, także tutaj nic się nie zmieniło. Aczkolwiek tutaj też widzicie, są takie pęknięcia. Z tego, co się dowiadywałem, są to dość naturalne po prostu cechy drewna. Pomimo że drewno kupiłem wysuszone, ono jednak w tym mieszkaniu, w tym domu będzie się dalej suszyć i może delikatnie popękać. Z tego, co się dowiadywałem, jest to naturalne, także mam się tym po prostu nie przejmować. Belki będą miały taką wytrzymałość, jaką mają mieć. Na wstępie chciałem jeszcze zaznaczyć za jakość zdjęć. Jest po prostu według mnie fatalna. Niestety nie miałem możliwości robienia niczym lepszym. Wybrałem te najlepsze zdjęcia, jakie udało mi się zrobić. Myślę, że zobrazują one to, co chciałem pokazać, a nie będą jakoś strasznie razić w oczy. W tym momencie już patrzycie na mój pokój, nieco już przemeblowany, że tak powiem. Wszystkie meble oczywiście poszły na zewnątrz. Myślę, że poznajecie to miejsce, w którym było biurko. Właśnie w tym miejscu właśnie mam budować antresolę. Widzicie bardzo wysokie belki oparte o ścianę. Całą pracę zacząłem oczywiście od wykucia dziur na belki. Przyznam, że szło mi to strasznie mozolnie, dopóki nie znalazłem jakiegoś takiego sposobu, jakim było wywiercenie w ścianie dziur, dużej ilości dziur po prostu w miejscach, które mam wykuć, a następnie wydłubanie tego młotowiertarką. Poszło mi to dużo szybciej niż poprzednie dziury, które po prostu dłubałem bez żadnego pomysłu. W tym miejscu widzicie również, że jedna dziura poszła na wylot. Na szczęście pokój obok leżał jeszcze do mojego mieszkania, także nie było większych problemów. Musiałem się przebić, ponieważ Miałem opcję albo kuć w litej cegle dosyć dużo, żeby ta belka się tam wsunęła, a następnie jakby wsunąć w drugą stronę, albo po prostu wykuć na zewnątrz tą ścianę, która ona ma tylko 14 cm, wtedy belka po prostu sobie przeszła na zewnątrz. I jak dla mnie było to dużo wygodniejsze i tak też zrobiłem. Widzicie tutaj wszystkie te dziury. Samo wykucie dziur zajęło mi około 4 dni. Jest to straszny czas, to jest oczywiste, ale tylko dlatego, że nie miałem na to sposobu. Jeden sprzęt zaczął mi nawalać, trochę się przestraszyłem, dlatego musiałem też trochę zwolnić z robotą. Około 3 dni zajęło mi wykucie dwóch dziur, następne 4 wykułem już w jeden, kiedy miałem już na to jakiś taki lepszy sposób. Także dlatego też remont się sporo przedłużał. Po wykuciu wszystkich dziur przyszedł czas na oczywiście zamontowanie belki, pierwszej belki, która miała być przy ścianie. W tym momencie widzicie dziury, jakie zrobiłem na kołki tej ściany. Co do kołków, to tak one wyglądały. Były dosyć długie. Nie pamiętam już dokładnie ich wymiarów, ale no, myślę, że możecie zobaczyć, jakie są potężne. Samą tą część plastikową trzeba było trochę obciąć, ponieważ śruba by była wtedy za krótka, ponieważ musi ona przejść przez 10-centymetrową belkę. Także uciąłem te plastikowe elementy. Wydaje mi się, że jakoś o 5 cm, to nie było dużo i mogłem je już wkładać. To był mój sposób na zamontowanie pierwszej belki. Jako że ważyła ona dosyć dużo, ciężko mi było po prostu ją tam włożyć, dlatego też wymyśliłem sobie, że położę na szafę. Szafę razem z belką podsunę pod ścianę, następnie zamontuję belkę w dziury. No i tak to w tym momencie wygląda. Dziury w ścianie na kołki udało mi się bardzo dobrze wywiercić, także tutaj obyło się bez żadnych problemów. I belkę przykręciłem niesamowicie równo, z czego się ucieszyłem, ponieważ robiłem to kompletnie sam i bałem się, że może być coś krzywo, aczkolwiek wyszło idealnie wręcz. Następnie zamocowałem resztę belek, w zasadzie dwie, bo tyle mi zostały. Następne dziury i w tym momencie zaczęło to już coraz lepiej wyglądać. Jak widzicie, po lewej stronie trzeba było wykuć kabel. Kabel, który szedł z puszki z góry na dół do kontaktu. Troszeczkę on przeszkadzał, a potem z tej puszki na górze robiłem całą instalację. Także po prostu wykułem górę oraz i w tym momencie wyciągnąłem kabel. Ale to może o tym potem. Teraz widzicie zdjęcia, jak to wyglądało już z belkami zamocowanymi w ścianie. Widać tutaj też pęknięcia, które, no jak mówiłem, raczej są naturalne, aczkolwiek no, mnie troszeczkę przestraszyły. No i w tym momencie już można było przystąpić do klinowania.
czyli po prostu podkładania tych belek no, takimi plastikowymi klinami, aby po prostu one się nie ruszały przy usztywnianiu ich potem materiałem. Klinowanie nie było trudne, poradziłem sobie z tym dosyć szybko. Tutaj akurat już poprosiłem do pomocy znajomego. Poszło to dużo, dużo szybciej. Jak się jednak okazało, beton, jakim chciałem przymocowywać belki do ścian, był bardzo złym pomysłem, ponieważ drewno pracuje. I jakby ono chciało właśnie pracować w tym jakby twardym betonie, beton by pękał. Jako żeby beton pękał, pękałaby również farba, która by była byłby on pomalowany. No i z tego, co się dowiedziałem, najlepszy do takich rzeczy, najlepszym materiałem do takich rzeczy jest po prostu pianka, jaką używa się do montażu drzwi czy okien. Tak więc taką zakupiłem i opiankowałem właśnie całe belki. I możecie zobaczyć, jak to wyglądało. Jak się okazało, chyba większość pianki, jaką zużyłem, ona potem poszła do śmieci. No ale tak myślę, że to chyba normalne. No i taką piankę trzeba było oczywiście zostawić na cały dzień, jedną dobę, żeby ona dobrze, dobrze wyschła.